Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Czwartek, 13 dzień marca. Moglibyśmy to zrobić, oszukać wszystkich, bo będzie trzeba obudzić się bardzo wcześnie, kiedy jeszcze za oknem będzie ciemno. Nie, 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 jeszcze środa, 12 dzień marca, późny wieczór w stolicy Norwegii, w Oslo, na wzgórzu Holmenkollen. Sytuacja jest wyjątkowa, więc i my wyjątkowo zabieramy głos dzień wcześniej, bo to, co dzieje się od soboty, te wydarzenia w Trondheim, to już przeszło, a jeszcze przejdzie do historii skoków narciarskich. Próbując to wszystko usystematyzować, w piątek w Trondheim dochodziły do nas różne głosy środowiskowe, że coś ma się wydarzyć, co zachwieje szeroko pojętym spokojem świata skoków narciarskich. No i czekaliśmy, no i zerkaliśmy, te kwalifikacje sobotnie się zbliżały, no i wtedy Jakub Balcerski, on opublikował te nagrania, na których widzimy, że Norwegowie manipulują przy swoim sprzęcie, dokładnie przy kombinezonach, na tych krótkich filmikach nagranych przez niewiadomego bohatera z tak zwanej przyczajki. Widzimy, że Magnus Brevig siedzi, główny trener, obserwuje, co tam jego specjalista Adrian Livelten robi z tymi kombinezonami. Dla nas to nie było takie oczywiste, ale każdy profesjonalista, każdy trener od razu widział pewne detale. I to, co słyszeliśmy, to są nowe stroje, to jest widoczne. Tam są chipy, których być nie powinno. Tam jest wszywane coś ekstra, jakiś pasek, jakaś nitka. To było w sobotę, kiedy wydawało się, że jeden protest, ten polsko-austriacko-słoweński, jest odrzucony. No to nadszedł, wydawało się, on był odrzucony. Nadszedł drugi protest. Skąd on był? Słyszymy, że z Niemiec. Tak prawdopodobnie to wyglądało. I wtedy, po zawodach, kontroler Christian Katol mógł zajrzeć dokładnie do tego sprzętu. No i okazało się, że drugi Marius Lindvik i piąty Johann Andre Forfang muszą zostać ukarani, bo tam jest tasiemka usztywniająca kombinezon, której być nie powinno. Co wydarzyło się w niedzielę? W niedzielę, kiedy wszyscy mieli rozjechać się do domów, była konferencja Norweskiego Związku Narciarskiego. Tam Jan Erik Olbu, dyrektor sportowy, powiedział: oszukiwaliśmy, to było głupie, przepraszamy kibiców, sponsorów, wszystkich, wszystkich, wszystkich i generalnie będą dalsze konsekwencje. W niedzielę też FIS poinformowała, że generalnie rusza śledztwo nie tylko w sprawie skoków, ale też w sprawie kombinacji norweskiej. Poniedziałek to informacje od Norwegów. My zawieszamy naszych pracowników tymczasowo, trenera Breviga, specjalistę od kombinezonów Liveltena. Wtedy też FIS informuje o dalszych krokach, że to śledztwo się napędza, będą tutaj czynione kolejne Starania, żeby dojść prawdy. Następnie we wtorek słyszymy, że jest trzeci zawieszony, to przez Norwegów. Thomas Lobben, asystent bezpośredni trenera Breviga. FIS z kolei mówi do Norwegów, wy nam musicie oddać wszystkie swoje kombinezony, wszystkie, które były używane i w kombinacji, i przez skoczków, i przez skoczkinie w Trondheim. My to chcemy dokładnie sprawdzić u siebie podczas śledztwa takiego neutralnego. Mamy środę, przylatujemy do Oslo, kiedy my startujemy z Gdańska do Oslo. To last minute. Tadeusz, kiedy ten samolot już się tam rozpędza, mówi: ty! Zawieszeni Lindvik i Forfang przez FIS. Ci sami Lindvik i Forfang, którzy 2 dni wcześniej, ba, dzień wcześniej byli zgłoszeni przez Norwegów do startu w turnieju Raw Air. Nieprawdopodobne szaleństwo, wariatkowo, coś, o co nie posądzałbym tego uniwersum naszego.
Tak, no ale że się przygotował Dominik, aż mam ciarki, taka opowieść tutaj, normalnie thriller taki.
A to skrótowo.
Thriller polityczny, ale no cóż, no naprawdę wydarzenia są niesamowite. Nie, to, co się dzieje, to się trochę nie mieści w głowie, bo czegoś takiego w historii skoków narciarskich chyba nie było. Naprawdę moje odczucia są bardzo mieszane, no bo wiadomo, z jednej strony dla naszego sportu to wszystko jest dosyć niekorzystne, stawia skoki narciarskie w niekorzystnym świetle. Z drugiej strony otwiera takie okienko, że może wreszcie taka rewolucja, taki zimny prysznic sprawi, że coś tu się zmieni, bo tak naprawdę od lat już tylko słyszymy o sprzęcie, kombinezonach, o wiązaniach, o tym, że ci oszukują, tamci majstrują i ciągle nic tak naprawdę się nie zmieniło. Wciąż są manipulacje, wciąż gdzieś się szuka tych rezerw sprzętowych, że tak to ładnie określę. No i wydaje się, że może wreszcie to, co się dzieje aktualnie, spowoduje, że coś się zmieni. Coś się zmieni tak permanentnie i na dobre. No ale wracając do samego tutaj, samych wydarzeń, no to też byłem w ogromnym szoku, bo jak mówisz, startowaliśmy już tutaj z lotniska w Gdańsku, gdy ja sprawdziłem raz jeszcze maila, a tu taki sobie niepozorny newsletter od FIS-u, taki co to przychodzi taśmowo, co ja od razu do kosza zawsze ląduję, bo to zawsze takie przychodzą takie maile na zasadzie ten weekend czeka nas dużo emocji i takie tam farmazony, takie co to program jakiś i
Ewentualnie Nika Prevc powie po 119 zwycięstwie z rzędu, że jest bardzo zadowolona i czeka na kolejny konkurs.
tak, i tego typu właśnie to są emocjonujące newsy, więc tym razem ja tak scrolluję, patrzę i aż tam zacząłem machać do Dominika, bo akurat tak lecieliśmy sobie taką tańszą linią lotniczą, że tak nie byliśmy tak tuż obok siebie umiejscowieni, no i tam pokazuję mu, przekazałem mu mój telefon, poczytaj, no i naprawdę byliśmy w szoku, no bo mimo wszystko lecąc tutaj do Norwegii na Raw Air, nie spodziewaliśmy się, że dwóch najlepszych zawodników norweskich zostanie zawieszonych przed norweskimi konkursami, przed norweskim turniejem, no w kolebce <laughs> norweskich skoków. To No to wszystko jest naprawdę bardzo ostre, takie stanowcze posunięcie i cóż, no trudno powiedzieć, czy to dobre, czy złe, bo z jednej strony wydaje się, że ten start i Lindvika, i Forfanga byłby naprawdę no, dziwny i trudny, no bo wyobraźmy sobie, nawet załóżmy, że zawodnicy są faktycznie całkowicie niewinni, poszkodowani.
A wierzysz w to?
Oczywiście, że wierzę, że oni dopiero się dowiedzieli z filmiku tutaj naszego kolegi, dziennikarza polskiego, że po prostu no, ich kombinezon został zmanipulowany i w to wierzyć, no tak powiedzieli, że to prawda i że przysięg...
O, to biedni bardzo, to biedni bardzo, że na Mistrzostwach Świata musieli po raz pierwszy w nowym kombinezonie takim startować, takim nieprzetestowanym.
Tak, no co mnie trochę dziwi, że takie zmiany, nie dość, że no, ten sztab zły i niegodziwy właśnie norweski postanowił wprowadzić takie zmiany już przed samym ostatnim dniem mistrzostw i to gdy już mieli właściwie worek tych medali i sukcesów, gdzie wydawałoby się, że no nie trzeba jakoś tam mocno wspomagać dodatkowymi jakimiś machlojkami, kombinacjami, no ale że to w ostatniej chwili, na ostatniej nocy robili, przed ostatnim konkursem i jeszcze akurat no, od razu ktoś nagrał filmik i jeszcze tego samego właściwie od razu nazajutrz zostało to wszystko ujawnione i zostali złapani, to naprawdę niesamowicie sprawnie działa ten nasz wywiad szpiegowski.
Pechowo bardzo to się ułożyło, naprawdę pechowo, że i dyrektor o niczym nie wiedział, i zawodnicy o niczym nie wiedzieli, a w ogóle to te kombinezony w pierwszej wersji to na Vikersund były szyte.
Tak.
Oczywiście, no, wyzłośliwiamy się, bo to tłumaczenie Norwegów nie mamy. Ja nie mam, Tadeusz nie ma dowodów, powodów, żeby uznawać, że to jest kłamstwo i tylko kłamstwo, ale to się po prostu nie trzyma spójności.
Tak, no właśnie, to po prostu no, ciężko w to uwierzyć, no bo z drugiej strony ja no, chciałbym naprawdę, żeby to była prawda, bo ja dobrze życzę norweskim skoczkom, norweskiej drużynie generalnie, no chcę, żeby wierzyć w uczciwość sportowców, bo to o to chodzi w naszym, no w każdym sporcie, żeby było fair play, żeby wszyscy grali uczciwie i żeby wygrywali po prostu najlepsi, ale to wszystko tam, ten splot tych różnych tutaj okoliczności wydaje się taki mocno naciągany, no a jak byliśmy na tej konferencji właśnie niedzielę z dyrektorem sportowym, no to on dowiedział się o tym jeszcze dzień później od nas, to dopiero, bo cały czas utrzymywał, że w niedzielę rano dopiero o wszystkim się dowiedział, gdzie no wrzało już od soboty rano, więc to dopiero niesamowity mają przepływ informacji.
Heca!
No ale jeszcze wracając, no to załóżmy, żebyśmy tutaj zobaczyli na skoczni i Forfanga, i Lindvika, to jak oni by się mieli czuć? Z jednej strony krzywo patrzący koledzy z innych ekip, gdzieś tam może wygwizdujący kibice zagraniczni, wypytujące media, no bo wiadomo, że tutaj tam sportowe jakieś tam wyniki zeszłyby na drugi plan, tu by się przede wszystkim każdy dopytywał o te oszustwa. I norweskie media, i niemieckie, i polskie, każdy by męczył. Nawet jeśli zawodnicy by nie chcieli o tym mówić, to już by nawet ich brak, że tak powiem, brak ich wypowiedzi też byłby odpowiednio ubierany tutaj w słowa i jakoś medialnie potraktowany, więc tak naprawdę może uchroniło, ta decyzja FIS trochę uchroniła i Mariusa i Forfanga tutaj przed tym, żeby po prostu, no, przed tym wszystkim. <laughs>
Moim zdaniem takim prywatnym to Norwegowie powinni ich uchronić sami. Nieważne co kto wiedział, co kto nie wiedział, trwa śledztwo norweskie, fisowskie i wystawianie takich gości to nie jest traktowanie sprawiedliwe po prostu całej reszty otoczki tutaj Pucharu Świata. O konferencjach dwa słowa. Naprawdę sobie Norwegowie zrobili jaja z całego świata w niedzielę i to powiem otwarcie, bo tak się konferencji prasowych nie robi. Zaproszone były media z całego świata, z całej Europy, no ale z całego świata byli tam też i Japończycy, i pewnie jacyś Amerykanie. Pierwsze bite pół godziny po norwesku. Było jakieś takie tok, tok, my tam coś po angielsku powiemy. Jeżeli jest oświadczenie, to się w dwóch językach to przedstawia, a wtedy sobie gadajcie po norwesku, szwedzku, jeszcze jakim tam chcecie. To raz. Jutro konferencja stricte fisowska. W Oslo będzie Michel Villon, to jest sekretarz generalny, pan, który bardzo jest rozeźlony tym, co się dzieje wokół skoków narciarskich i kombinacji norweskiej, nie zapominajmy. Będą też Sandro Pertile i Lasse Ottesen, to są dyrektorzy tych obu pucharowych cykli. Inna sprawa, to telewizja NRK podała jako pierwsza, ale z tego co pytamy, to tak dokładnie to ma wyglądać, jak Norwegowie to przedstawili. Będzie totalna rewolucja w przepisach przed ostatnim miesiącem sezonu. Rewolucja wyczekiwana, prawie że wyproszona, powiedziałbym, bo jak to ma wyglądać? Otóż jutro, czyli w czwartek rano, każdy skoczek zgłoszony do rywalizacji musi przyjść z jednym kombinezonem. Spośród tych, które tej zimy były już zaczipowane, i to będzie jego strój do końca zimy, aż do planicy. Jak to ma wyglądać? Skoczkowie będą taki strój pobierać pół godziny przed zawodami, nie wiem, z jakiegoś kontenera, z jakiejś ciężarówki i do pół godziny po ostatnim skoku muszą oddać, tak, żeby ten strój był trzymany. Ile myśmy o to prosili? To jest tak proste do zrobienia, to jest tak stosunkowo niskobudżetowe rozwiązanie, żeby o tyle sobie uprościć robotę, kontrolę, nawet te machlojki wszelakie. Naprawdę nie trzeba być tęgim umysłem i nie potrzeba było takiego skandalu i afery, no żeby to wdrożyć, bo to zawsze, a to potrzeba latem, a przedyskutować jak się chce, to się da z dnia na dzień.
Tak, no to był pomysł, który wielokrotnie gdzieś się przewijał i wydawało się, że to jest wręcz najprostsze i nawet najtańsze, no bo ile kosztują te wszystkie systemy chipowania, dodatkowi ludzie sprawdzający na górze, na dole.
Coraz więcej jest tych urządzeń, tego sprzętu i ekipy muszą wszystko wozić, i kontrolerzy, i FIS. No, tak naprawdę wydawało się, no nic prostszego, tylko po prostu wydawać kombinezony przed zawodami, zabierać tuż po i wszystko jest mocno ograniczone, są te możliwości jakichś manipulacji. Co prawda idealnie byłoby, żeby te kombinezony jeszcze były przygotowywane przez FIS i w ogóle nie, byśmy tutaj wtedy nie mówili o jakimś, że Austriacy mają lepsze, czy Norwegowie, czy Niemcy. Po prostu każdy kombinezon byłby produkowany przez FIS pod wymiar danego zawodnika i dużo, dużo by się po prostu rozwiązało.
Ojej, ojej, a w tym wszystkim jeszcze ma być rywalizacja sportowa, nie zapominajmy, to Oslo Holmenkollen to jak takie drzwi obrotowe tutaj trzeba potraktować, bo my tutaj przyjechaliśmy w środowy wieczór, a już w czwartek rano będziemy się wymeldowywać z naszych pokojów hotelowych. Walizeczki zostawimy w hotelu, mamy obietnicę, zapewnienie, że one same przyjadą do Drammen, będą czekały na nas. My znamy ten manewr, numer z przeszłych, z minionych edycji tego turnieju. Potem, Tadeusz, trzymaj się tej barierki teraz jako fotograf. 10 serii. Cały dzień na Holmenkollbakken. Najpierw panie, potem panowie i nie ma szans, żebym to spamiętał o takiej godzinie, dlatego czytam. 9:30 oficjalny trening kobiet, dwie serie, 11 prolog, tak zwane kwalifikacje również, 12:00 pierwsza runda oceniana z zawodów dwuseryjnych, Tadeusz, czyli mamy tutaj już połowę programu za sobą i tam może 3,5 minuty przerwy maksymalnie będzie między wszystkim i jedziemy dalej. Lista, lista, 13:45 no, oficjalny trening mężczyzn, dwie serie, rzecz jasna, 15:45 prolog i 17 konkurs indywidualny mężczyzn. Ważna informacja dla kibiców, TVN tego nie pokaże, tak się dobrze ma oglądalność skoków w Polsce, to trzeba znaleźć na kanale Metro, tam gdzie miksy są puszczane od jakiegoś czasu. Dasz radę?
No, ja myślę, że po prostu na połowie serii Dominik będzie stał z aparatem, coś wymyślimy, żeby tu jakoś to zoptymalizować. No.
Byle nie z telefonem, bo to się boją wszyscy tutaj nagrań jakichkolwiek.
Tak poważnie zastanawiam się po prostu, czy kiedyś mieliśmy już taki dzień zimowego Pucharu Świata, żeby było faktycznie 10 serii skoków. Czy tak było gdzieś?
Sprawdźcie, napiszcie.
W każdym razie jest naprawdę, no będzie roboty co niemiara, plus taki, że pogoda ma sprzyjać, że ma być naprawdę ładnie, stabilnie, bezwietrznie, słonecznie i po prostu nic, tylko skakać skok za skokiem, skok za skokiem.
Skok za skokiem, ciach, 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 ciach i będą się nagrywać wszyscy, i będą podpatrywać, i szukać, i szukać, i podpatrywać. I taki to będzie rower, tak ja wam powiem, <laughs> taka to będzie zima do końca i prosto ze skoczni, bo walizki, pamiętaj, same sobie pojadą, nie wiem jak, ale pojadą takie z górki na pazurki sobie <laughs> pojadą prosto do Drammen, który jest bazą noclegową Pucharu Świata w Vikersund i zawodnicy prosto ze skoczni, niczym w Lake Placid na lotnisko czasami, zostaną zabrani do autokarów i właśnie do Drammen, tam dopiero kolacja jest planowana.
Z górki, no.
Czy o czymś zapomnieliśmy? Jest szansa, że tak.
Znaczy, na pewno o czymś zapomnieliśmy, ale tak generalnie no, chciałem tylko powiedzieć, że ogólnie atmosfera na razie jest taka, wszyscy tak się patrzą na siebie tak trochę badawczo, bo ładnie po prostu każdy tak patrzy, bo
Ja odegram tę scenkę, sorry, że wchodzę w słowo, bo chciałem dzisiaj pomóc jednej osobie na takiej grupie WhatsAppowej, żeby pokazać, gdzie w tym ogromnym hotelu się przedostać ze skrzydła A do B. Wyciągnąłem telefon i tak idę i nagrywam, a Austriacy akurat z butami idą, tak na wierzchu te buty skokowe trzymają, mówię, oho, może być hit, lepiej schować ten telefon, a może nie.
no tak, każdy rzuca spojrzeniami, nie wiem czy no mimo wszystko teraz każda nacja już po dzisiejszych doniesieniach i Austriacy czują się trochę tak na widelcu, no.
Tak, bo dodajmy, nasz tutaj kolega z Polski ze sport.pl Jakub Balcerski dzisiaj kolejne nagrania zdobyte, nie wiem w jaki sposób, ale szacun za robotę reportersko-detektywistyczno-dziennikarską. Te nagrania nam o niczym nie mówią, one trochę odpalają wyobraźnię, że kreatywności w Pucharze Świata w skokach narciarskich nie brakuje, tym razem na widelcu są Austriacy.
Tak, nie brakuje, no i mówię, atmosfera jest taka, że teraz mamy wrażenie, że zacznie się trochę takie szafowanie. Każdy będzie każdemu coś uprzejmie donosił i no może być tak niemiło. Ten Ski Jumping Family przynajmniej na jakiś czas się tak zagotuje niczym w takim kociołku i trzeba uważać, jak się chodzi w ciemnych uliczkach. <laughs>
No nie, no ale taka jest prawda, drodzy Państwo. Gadamy, dopóki lampa nam nie zgaśnie, bo ostatnio już były takie jaja w rozmowie z prezesem Polskiego Związku Narciarskiego Adamem Małyszem. Polski Związek Narciarski swoją drogą dzisiaj wystosował oświadczenie. Też bardzo ciekawy ruch. Niektórzy wręcz to interpretowali, że FIS jakby wskutek tego oświadczenia postanowiła zbanować Lindvika i Forfanga, a także trenerów norweskich.
Tak, no tego nie wiemy. Możliwe, że tam było więcej takich oświadczeń, zgłoszeń z innych krajów. Niemniej no wszystko razem zebrało się na to, że decyzja została taka dosyć ostra, stanowcza podjęta. Za to szacunek dla FIS-u. No i czekamy na dalszy rozwój tej sytuacji, no bo jeszcze sporo się może wydarzyć. Jeszcze czekamy na wyniki tych różnych niezależnych tutaj badań i dochodzeń. No bardzo nas ciekawi, co tu się wydarzy. Myślę, że oprócz tych emocji sportowych będzie sporo także takich pozasportowych.
A naprawdę ta plandeka jest napięta, bo chociażby dzisiaj my się meldujemy w hotelu, no jedziemy z walizeczkami i nie rzucając nazwiskami ani konkretami, jedna z osób związanych z produkcją sprzętu skokowego mówi do mnie: to ty, czy to ty publikowałeś te nagrania? Tak się w windzie zaparł, <laughs> mówię, nie, nie.
Tak, bo kto, tak, no najwyraźniej nie jest, nie, jakby przyjaciół sobie tym nie zjednał nikt i raczej każdy patrzy krzywo, no bo do teraz, tak jak wspominaliśmy, do teraz nie wiadomo dokładnie, kto nagrał różne te widea, więc też Każdy szuka, kto jest tym kretem, <laughs> że tak powiem.
Kretem, szpiegiem, to wszystko się nadaje na serial jakiś taki dokumentalny, detektywistyczny. A co gdyby Tadeusz, sorry, że tak przedłużam, bo wiem, że zimno, ostatnie pytanie, a co gdyby się okazało, że jednak ta słodka historia o tym, że to był po prostu kombinezon przygotowany w środku nocy na konkurs na dużej skoczni, o czym zawodnicy nie wiedzieli, okazała się po prostu machlojkiem, kłamstwem i nieprawdą i coś w tych kombinezonach jednak więcej by znaleziono. Co należy zrobić, to jest takie <laughs> pytanie moje.
No, na pewno wtedy zawodnicy nie mogą wrócić do rywalizacji w kolejnych żadnych zawodach, już pewnie do końca sezonu co najmniej, a i wtedy pewnie, no nie nam to oceniać, ale pewnie jakieś kary dla całej federacji by się należały. Nie wiem, jak to by trzeba było rozegrać, no ale no byłyby to już wielkiego kalibru przewinienia.
Co tutaj się jeszcze będzie działo? Kto to wszystko wygra? Bo jeszcze mamy loty Vikersund. Tak, i to jest dziwny Raw Air. Pamiętamy, to były czasy, Tadeusz, 10 dni ciągiem, samoloty, pociągi, czartery, autokary, Lillehammer, Trondheim, to se chyba Nevrati już.
Chyba Senevrati, no chyba, że Sevrati za rok czy za dwa. Zobaczymy. Na razie myślę, że będziemy powoli się zawijać, bo ja tu w klapkach stoję i mi trochę skarpetki zamarzają.
Dobrze, kończymy dla dobra i zdrowia Tadeusza. On się jeszcze na tym śniegu mrozie nastoi. Co, jeszcze 5 sekund pogadam, żeby się poznęcać. Nie, taki nie będę. Piszcie, jesteśmy naprawdę ciekawi każdego jednego zdania, bo to jest moment prawdopodobnie zwrotny, przełomowy dla skoków narciarskich. Po prostu granat został wrzucony, trzeba deklem przykryć ten pojemnik i zobaczyć, co z tego wszystkiego się na nowo urodzi, bo tak jak było, to być już nie może.